Z Ewangelii według świętego Mateusza. Jeden z dwunastu imieniem Judasz Iskariota udał się do arcykapłanów i powiedział: Co chcecie mi dać, a ja wam go wydam? A oni wyznaczyli mu trzydzieści srebrników. Odtąd szukał sposobności, żeby go wydać. Z nastaniem wieczoru Jezus zajął miejsce u stołu razem z dwunastu uczniami. A gdy jedli, rzekł: Zaprawdę powiadam wam, jeden z was mnie zdradzi. Zasmuceni tym bardzo, zaczęli pytać jeden przez drugiego: Chyba nie ja, Panie? On zaś odpowiedział: Ten, który ze mną rękę zanurza w misie, on mnie zdradzi. Wprawdzie Syn Człowieczy odchodzi, jak o nim jest napisane, lecz biada temu człowiekowi, przez którego Syn Człowieczy będzie wydany. Byłoby lepiej dla tego człowieka, gdyby się nie narodził. Wtedy Judasz, który go miał zdradzić, powiedział: Czy nie ja, Rabbi? Odpowiedział mu: Tak, to ty jesteś. A gdy oni jedli, Jezus wziął chleb i odmówiwszy błogosławieństwo, połamał go i dał uczniom, mówiąc: Bierzcie i jedzcie, to jest ciało moje. Następnie wziął kielich i odmówiwszy dziękczynienie, dał im, mówiąc: Pijcie z niego wszyscy, bo to jest moja krew przymierza, która za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. Lecz powiadam wam, odtąd nie będę już pił z tego owocu winnego krzewu, aż do owego dnia, kiedy pić go będą z wami nowy w królestwie Ojca mojego. Po odśpiewaniu hymnu wyszli na Górę Oliwną. Wówczas Jezus rzekł do nich: Wy wszyscy zwątpicie we mnie tej nocy, bo jest napisane: Uderzę pasterza, a rozproszę się owce stada. Lecz gdy powstanę, uprzedzę was do Galilei. Piotr mu odpowiedział: Choćby wszyscy zwątpili w ciebie, ja nigdy nie zwątpię. Jezus mu rzekł: Zaprawdę powiadam ci, jeszcze tej nocy, zanim kogut zapieje, trzy razy się mnie wyprzesz. Na to Piotr: Choćby mi przyszło umrzeć z tobą, nie zaprę się ciebie. Podobnie zapewniali wszyscy uczniowie. Wtedy przyszedł Jezus z nimi do ogrodu zwanego Getsemani i rzekł do uczniów: Usiądźcie tu, ja tymczasem odejdę tam i będę się modlił. Wziąwszy z sobą Piotra i dwóch synów Zebedeusza, począł się smucić i odczuwać trwogę.
Wtedy rzekł do nich: Smutna jest moja dusza aż do śmierci. Zostańcie tu i czuwajcie ze mną. I odszedłszy nieco dalej, upadł na twarz i modlił się tymi słowami. Ojcze mój, jeśli to możliwe, niech mnie ominie ten kielich. Wszakże nie jak ja chcę, ale jak ty. Potem przyszedł do uczniów i zastał ich śpiących. Rzekł więc do Piotra: Tak jednej godziny nie mogliście czuwać ze mną? Czuwajcie i módlcie się, abyście nie ulegli pokusie. Duch wprawdzie ochoczy, ale ciało słabe. Powtórnie odszedł i tak się modlił. Ojcze mój, jeśli nie może ominąć mnie ten kielich, muszę go wypić. Niech się stanie wola Twoja. Potem przyszedł i znów zastał ich śpiących, bo oczy ich były senne. Zostawiwszy ich, odszedł znowu i modlił się po raz trzeci, powtarzając te same słowa. Potem wrócił do uczniów i rzekł do nich: Śpicie jeszcze i odpoczywacie? A oto nadeszła godzina i Syn Człowieczy będzie wydany w ręce grzeszników. Wstańcie, chodźmy. Oto się zbliża mój zdrajca.
Dzisiejsza Ewangelia jest przebogata w treści, ale temat, który mnie osobiście najbardziej dotyka, to temat zdrady i wyparcia się Jezusa. Słyszymy piękną deklarację Piotra. Panie, nigdy się Ciebie nie wyrzeknę, choćbym miał umrzeć z Tobą, nigdy Cię nie opuszczę. Podobnie zapewniali inni apostołowie, ale zapewniali po to, by w chwili największej próby Go zawieść. Powiemy, o co chodzi? Przecież oni nie musieli nikomu wierzyć na słowo. Mieli Chrystusa na wyciągnięcie ręki. Powiedzielibyśmy, tchórzostwo, obłuda, ale z drugiej strony, czy my sami jesteśmy aż tak inni? Chodzimy do kościoła, deklarujemy wierzę w Boga, może i nawet robimy to dość szczerze, ale kiedy wychodzimy z kościoła, zamykają się za nami drzwi, wracamy do swojego własnego życia, żyjemy według własnego planu, oddzielamy wiarę od codzienności. Ale czy to naprawdę aż tak dwa różne światy? Może warto sobie zadać pytanie, czy czujesz w swoim życiu Boga? Czy doświadczasz Jego obecności? Czy twoja wiara jest żywa? Czy nie wstydzisz się jej? Przyznasz się znajomym z pracy, kolegom, że jesteś osobą wierzącą? Powiesz na imprezie, że chodzisz do kościoła? A nawet jeśli powiesz, jeśli się przyznasz, to zrobisz to z radością, z odwagą, czy, czy coś wydukasz po cichu pod nosem? Wiara to odwaga. Odwaga świadczenia o Chrystusie, nie wypierania się Go.
Popatrzmy, ci, którzy się go wyrzekli, wyparli się jakby samych siebie. Piotr wyszedł i gorzko zapłakał. Judasz oddala się, by odebrać sobie życie, bo nie był w stanie unieść brzemienia zdrady. W ostatnim czasie papież Franciszek szczególnie mocno nawołuje nas do odwagi życia wiarą, do odwagi jej głoszenia. Czasy mamy dość ciekawe, a to znaczy, że jest dużo do zrobienia. Ale nie chodzi tu tylko o jakieś wielkie i spektakularne dzieła, bo wiara to, to nie tylko porywy serca, to nie tylko uniesienia. Wiara to, to nasza codzienność, to decyzja, to wierność i konsekwencja. Każdy z nas może kształtować tę małą rzeczywistość wokół siebie. Tylko podstawowe pytanie. Czy masz odwagę?